Telefunkentochter aus Elysium. Słuchajcie, małe sprostowanie, to znaczy rzeczywiście piętnaście procent będzie płacić tylko Unia Europejska Stanom Zjednoczonym, ale i tak jest to sukces, dlatego i nie jest to żadne upokorzenie Unii Europejskiej czy coś w tym stylu, ponieważ pamiętajcie, że Stany Zjednoczone od bardzo dawna miały, ujem, miały deficyt handlowy z Unią Europejską, więc Amerykanom na przykład, amerykańskich aut na przykład Europejczycy nie chcą kupować, ponieważ amerykańskie samochody są kiepskie, więc Trump musiał narzucić jakieś cła. Pierwotnie chciał narzucić trzydzieści albo dwadzieścia procent, więc piętnaście to i tak jest sukces, że udało się spaść jakby w tych rzeczach. Dodatkowo sukcesem jest to, że Europa zobowiązała się kupować to, co już mówiłem, to się zgadza, tak, za siedemset miliardów rocznie od Amerykanów. Natomiast Europa i tak kupiła broni i innych towarów i gazu i tak dalej, skroplonego i innych różnych rzeczy od Amerykanów kupiła za osiemset. Więc no wiecie, to zobowiązać się do tego, że nadal będziesz robić to, co, co dotychczas robiłeś, a nawet nieco mniej, no to jest dobry układ, nie? Więc tak czy inaczej jest to sukces moim zdaniem i nieprawdą jest to, co gadają, gadają prawacy, że Europa została upokorzona. Teraz już rozumiem bardziej ten gniew na Ursulę von der Leyen. Myślałem, że on wynika stąd, że, że w ogóle się zgodziła na jakieś stawki celne. No ale Japończycy też płacą na przykład piętnaście procent, Filipiny płacą dziewiętnaście procent bodajże, także im bardziej sojuszniczy kraj, tym mniej płaci, więc w sumie jest tak jak trzeba. No ale rozumiem, że Francuzi na przykład nie chcieli w ogóle, nie? Żeby były, chcieli zachować ten stan dysproporcji, jaki był wcześniej, to znaczy, że Amerykanie mają deficyt handlowy z Unią Europejską. No bo w sumie czemu nie? No ale tak jak mówię, Ursula von der Leyen moim zdaniem ma rację, że wybrała stabilność i jakąś tam jednak elementarną zgodę z Amerykanami, a jednocześnie właśnie nie dała się upokorzyć, więc myślę, że jest i tak dobrze. No ale oczywiście prawactwo będzie łgało dalej, prawda, bo no a Trump no, musiał w końcu pozawierać jakieś traktaty handlowe i tak nałożył na wszystkich cła o wiele mniejsze niż się odgrażał, więc jeżeli porażka, to raczej Trumpa, chociaż nie aż tak duża, jak myślałem. Bo ja jestem w ogóle oburzony, że cokolwiek właściwie Trump zrobi, to prawactwo wyje z zachwytu i uważa, że Europa zrobiła jakąś, zaliczyła jakąś klęskę. No to to jest jedna z mniejszych stawek celnych, tak, więc nadal moim zdaniem można mówić o sukcesie, chociaż nie aż tak wielkim, jak miałem nadzieję. No ale co zrobić?
Ja przede wszystkim pisałem jeszcze rozgorączkowany, bo ja myślałem, że to prawactwo ma rację, że te Ewy Zajączkowskiej i te inni kłamcy, oni mają rację, że całkowite upokorzenie i tak dalej. No właśnie nie. No właśnie nie. Dlatego byłem na tym takim w kurwie i nie sprawdziłem, że rzeczywiście piętnaście procent tylko niestety Europa płaci, ale to i tak jest nieźle, bo to nie jest dużo. Po pierwsze, po drugie deficyt z U S A i Europy jest w ogóle większy niż tyle, więc to i tak Europa będzie w, miała ten deficyt po swojej stronie nadal, to znaczy Amerykanie będą mieli nawet nadal deficyt z Europą, tylko mniejszy. No Amerykanie, no cóż, no wykorzystali to, że nie wiem, no, że Niemcy kupują czołgi amerykańskie, żeby pomóc Ukrainie, tak? No, no jest to wykorzystane cynicznie, że tak powiem, no ale z drugiej strony jest to w granicach rozsądku i zgadzam się z Ursulą von der Leyen, a nie z Francuzami, że powinno się dążyć do jakiejś tam w miarę przewidywalności i tego. I żeby teraz pozostaje mieć nadzieję, że Trump nie będzie krytykował swoich własnych traktatów handlowych, bo dotychczas było tak, że dotychczas było tak, że um, dotychczas było tak, że, um, że Trump potrafił krytykować swoje własne traktaty handlowe, które sam pozawierał. Także tylko po to, żeby się coś działo i odwracało uwagę od, od pedofilii i od innych dziwnych rzeczy, które się tam dzieją w jego administracji i u niego w życiu prywatnym. Ta sprawa Epsteina nie chce coś uciec, tak? Więc yy, tak, no tutaj jak ktoś mówi, że to jest sto procent sukces Trumpa, no to po prostu kłamie, tak? No, właśnie zbanowałem tu jednego kłamcę. No a ja przyznaję, że się myliłem, że piętnaście procent płaci tylko Unia, ale to i tak jest sukces, bo to jest jedna z niższych stawek. To i tak nawet nie, wy, nie wyprostuje deficytu handlowego Amerykanom. Nawet to. Gdyby trzydzieści procent założył nam, to wtedy tak. Także wydaje mi się, że nadal można mówić o sukcesie i właśnie tak to będę traktował. Tylko nie aż takim fantastycznym, jak nam mi się początkowo wydawało. Ale mówię o tym, żebyście tutaj nie jęczeli, że się pomyliłem i nie zrobiłem sprostowania, tak? No. Jest też sprostowanie zawarte pod tamtym filmem, ale nie chce mi się już go tam chować, ani innych cyrków robić. Trzymajcie się i powodzonka. Aha, i warto nagrodzić moją samokrytykę poprzez zainteresowanie się książkami. Tutaj, słuchajcie, jesteśmy w takich czasach, żyjemy, że jak się sam nie pochwalisz, to nikt ci nie pochwali, więc przypominam, że mam tutaj interesujące książki i tak dalej. I można wesprzeć tutaj kanał. Oprócz tych książek, które widzicie, jest też powieść Leszka Milewskiego, także jest co wybierać. No i tyle. To na dzisiaj tyle, bo dzisiaj jeszcze, jeżeli chodzi o nagranie w internetach, to pojawi się tylko o dziewiętnastej u Michała Waliszewskiego, bo Później poświęcę się zaznaczaniu tych fragmentów w ostatnich książkach, jakie mi jeszcze zostały na temat historii Rosji bez mitów. Także darujcie, jak mi się trochę coś pokręci z przemęczenia po prostu. Natomiast możecie liczyć na to, że ja skoryguję, jak jest jakaś informacja nieprawidłowa, tak? No, trzymajcie się i powodzonka.